No to się ma w dzisiejszym odcinku, z tej strony VHS i <clears throat> dziś Wam pokażę, jak pobrać Call of Duty Mobile w Polsce, bo w tym momencie nie można tego zrobić. Beta jest tylko w Australii, więc wchodzicie sobie w App Store i wchodzicie w swoje tak jakby dane. Wczytuje Wam się i macie, ja mam po angielsku, już się zmieniłem. Country, region, to będziecie mieć zmień kraj lub region. Zmieniacie na, macie Polskę zaznaczoną, robicie Australię, akceptujecie, akceptuję. Ok, wróć. Macie, robi Wam się Australia, wpisujecie sobie COD i macie.